Drugie zwycięstwo w Niżnym Tagile po swój piąty indywidualny triumf w tym sezonie w Pucharze Świata i po to, by umocnić się na czele cyklu Sinia Ptica. Wygra, wygra i to bardzo komfortowo, z ogromną przewagą nad konkurentkami. Co więcej, pokusiła się o zaznaczenie lądowania telemarkiem. Będą więc nawet noty siedemnaście i pół przyznane reprezentantce Austrii. dziewięćdziesiąt cztery i pół metra. Kapitalny skok. Gratulacje zebrał od swych kolegów trenerów Harald Rodlauera, więc główny coach kobiecej reprezentacji Austrii. Ogromna przewaga Marity Kramer nad Niką Križnar, jeszcze większa nad Sarą Takanashi, a więc jej prowadzenie rośnie w cyklu składającym się z czterech konkursów, w cyklu Bluebird. Niebieski.